Na studiach przydzielono mnie do projektu z popularną blondynką, która była znana z bycia gwiazdą. Projekt stanowił połowę naszej oceny, więc dla mnie, typowego nerda, było to naprawdę ważne. Chociaż nie miałem zbyt wielu znajomych, byłem pewny siebie i wiedziałem, że poradzę sobie z zadaniem. Ona natomiast najwyraźniej uważała, że może mną pomiatać. Już pierwszego dnia oznajmiła mi, że nie ma czasu na projekt, bo jest zbyt zajęta spędzaniem czasu z chłopakiem. Poleciła mi, żebym zrobił całość sam, bo ona nie ma głowy do takich rzeczy. Zrobiłem zrzuty ekranu naszych wiadomości, przezorny zawsze ubezpieczony, i postanowiłem zrobić swoją połowę projektu samodzielnie. Wysłałem jej zestaw instrukcji, gdyby jednak zmieniła zdanie i postanowiła się zaangażować. Minęło kilka dni, nadszedł termin oddania projektu, a blondynka nagle do mnie napisała, prosząc o link do dokumentu, żeby mogła go przesłać. Zapytałem, o co jej chodzi, a ona odpowiedziała: przecież zrobiłeś cały projekt za mnie, prawda? Wysłałem jej kilka emotikonów ze śmiechem i wyjaśniłem, że zrobiłem tylko swoją połowę. Na wszelki wypadek wcześniej poinformowałem nauczyciela o całej sytuacji, żeby mieć zabezpieczenie. Dziewczyna wpadła w szał, zaczęła mnie wyzywać w wiadomościach i wydzwaniać, ale ją ignorowałem. Następnego dnia, gdy nauczyciel zapytał ją o projekt, uśmiechnęła się z wyższością i wskazała na mnie: ten nerd odmówił zrobienia mojego projektu, więc to nie moja wina. Naprawdę wierzyła, że to ja jestem winny, bo nie zrobiłem jej części pracy. Ostatecznie oblała projekt. Mam nadzieję, że teraz przemyślała swoje podejście do życia, choć kto wie.